Fashion Diary znów wychodzi na ulicę. W Sopocie szuka modowych osobowości i inspiracji. Pasiastą Jadzię możecie kojarzyć z programu X Factor. Ma wiele pomysłów na życie i wiele adresów zamieszkania.
Mieszkałam już w 10 miastach. Stwierdziłam, że uciekam od Warszawy i wprowadzam się na sezon do Sopotu, by zaczerpnąć troszeczkę życia.
Jadzia to królowa street stylu. W tej stylizacji rzuca się w oczy neonowa torba handmade.
Torbę sobie zrobiłam sama, bezpieczną, bo jak jakiś kierowca na mnie poświeci, to ona tak ładnie się błyszczy w nocy.
Neonowy dodatek i kolorowe Air Maxy.
Ostatnio gdzieś w jakimś magazynie czytałam, że to jest straszny obciach nosić Air Maxy w ogóle do jakiejkolwiek sukienki. Ja uważam, że trzeba przełamywać takie stereotypy. Wam się spodobało, ludziom też niektórym.
Podobnie jak niezwykła uroda Jadzi. Czy kogoś wam nie przypomina?
No Gwen jest piękną kobietą, więc tym bardziej jestem szczęśliwa, że porównują mnie do pięknych kobiet. Azjaci bardzo, bardzo upodobali sobie mnie i często na przykład robią sobie ze mną zdjęcia.
Muzyka, podróże, moda. Co jeszcze kocha Jadzia?
Bez czerwonych ust nie wychodzę z domu, no. Czuję się naga.
Czerwień to jej znak rozpoznawczy, ale paradoksalnie.
To jest taki paradoks, bo nienawidzę czerwonego koloru i nienawidzę go u facetów, ale uważam, że w czerwonych sukienkach wyglądam rewelacyjnie.
Teraz widzicie ją w opartowych paskach, ale jej ulubiony styl to pin-up.
Gdyby nie to, że żyjemy w takim kraju, w jakim żyjemy, to chodziłabym codziennie w pin-upie. U nas są kobiety koty, bardzo markowo ubrane, bardzo opalone, albo cebulaki.
Zatem jakie przesłanie ma dla nas wszystkich?
No to słuchajcie, łamiemy wszelkie stereotypy, tak jak teraz wyglądam ja. Mam Air Maxy, sukienkę i bardzo rażącą torbę. Nie bójcie się bawić modą, wszystko jest dla ludzi, zmieniajmy nasz kraj i bądźmy kolorowi.